Drodzy Państwo, już tak naprawdę za godzinę czterdzieści pięć pierwszy mecz domowy Polonii Środa na stadionie, nie jeszcze tym, na którym dzisiaj jesteśmy, tylko na głównym stadionie, czyli kawałeczek tutaj od nas. Ja Państwa bardzo serdecznie chciałem zaprosić do tego, abyście zapisywali się na nasz newsletter. Znajdziecie go zarówno na naszej stronie internetowej, jak i na Facebooku. A wszystkie osoby, które zapiszą się na naszego newslettera, otrzymają skarb kibica Polonii Środa w wersji P D F. W tym skarbie kibica nie tylko skład, kadra drużyny, ale również wypowiedzi trenera, wypowiedzi kilku zawodników i oczywiście zachęta do tego, żeby przychodzić na mecze Polonii i kibicować. A ze mną Łukasz Szarzyński. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry, witam Cię, Zbyszku, bardzo serdecznie jeszcze raz.
<laughs> Usłyszeliście Państwo, <laughs> usłyszeliście Państwo ten głos, bo to jest ten głos e, zarówno speakera, jak i komentatora Polonii Środa.
Witam wszystkich Państwa.
E, Łukasz, ja chciałem Ciebie zapytać przede wszystkim, czy Ty masz jakieś takie swoje wzorce, czy Ty gdzieś tam lubisz sobie posłuchać Mateusza Borka, czy może Szaranowicza, czy też kogoś innego?
Nie, nie mam takich wzorcy, żebym któregoś z komentatorów wyjątkowo bardzo lubił, wyjątkowo bardzo e, lubił słuchać. Generalnie po prostu e, staram się, jak tam, jak wiadomo, jak teraz e, częściej komentuję te mecze, zdarza się, że po prostu przysłuchuję się temu komentarzowi, bo na pewno wielu z Państwa łapie się na tym, że jak oglądamy mecz, to tak naprawdę ten komentator leci gdzieś w tle i wyłapujemy tylko jego błędy, bo to nam najłatwiej wyłapać, ale takich rzeczy, o których on mówi, to nawet, nawet nieraz do nas nie docierają. Ale nie, nie mam, nie mam takich wzorcy, na których bym typowo.
Ale słuchaj, ale czekamy też na te smaczki, niektóre, nie zawsze błędy, ale właśnie na te ciekawostki, do których na pewno trzeba się solidnie przygotować. I ja chciałem Ciebie zapytać w takim razie, jak wygląda u Ciebie kwestia przygotowania się do meczu?
No generalnie trwa to trochę godzin, z reguły gdzieś tam odwiedzam i strony internetowe rywali, i, i gdzieś tam profile facebookowe, i e, portale piłkarskie, i portale generalnie nie tylko piszące o piłce, ale ogólnie z danego regionu pochodzące. Wszystko po to, żeby gdzieś tam wyszukać właśnie takich jakichś ciekawostek, które można gdzieś tam przekazać kibicom w trakcie tej transmisji. No bo myślę, że to też gdzieś tam jest fajna rzecz i też rzecz, dla której kibic w tej transmisji słucha, tej, tą transmisję ogląda, a nie zawsze ma czas, ma siły na to, żeby gdzieś tam przekopywać się przez, przez ileś materiału po to, żeby, żeby sobie znaleźć o danym piłkarzu jakąś ciekawostkę, o danej drużynie jakąś ciekawostkę, ale faktycznie jest to, jest to praca, która wymaga e, nakładu czasu na pewno.
Ja myślę sobie, że to jest dużo trudniejsza często praca niż w przypadku tych komentatorów, którzy nawet komentują Ekstraklasę, z tej prostej przyczyny, że tam te informacje są ogólnie dostępne, proste w dostępie, a w przypadku na pewno drużyn z poziomu trzecioligowego czy czwartego poziomu rozgrywkowego jest to dużo trudniejsze. Jest tak, prawda?
Masz w stu procentach rację, zgadza się jak najbardziej. Akurat Jestem po tym przygotowywaniu się do meczy, które w tym ten weekend będę komentował, czyli, czyli spotkania, które za dwie godziny już niecałe Polonii Środa z Notecią Czarnków i niedzielnego pojedynku Orlen pierwszej Ligi Kobiet w Starych Oborzyskach. I faktycznie to nie jest tak łatwo znaleźć pewne informacje, nieraz trzeba gdzieś wykonać jakiś telefon, nieraz trzeba gdzieś poszperać. Prosty przykład Ci podam, szukałem wyników meczów sparingowych zespołu Juna Trans Stare Oborzyska, no i był tylko jeden wynik podany. Żeby pozostałe dwa sobie uzupełnić, musiałem odwiedzić strony rywali, musiałem sobie trochę trudu zadać, a tak jak mówisz, no w Ekstraklasie mają tak naprawdę wiele rzeczy podane na talerzu, mają te statystyki w najróżniejszej formie przekazane, mają też rzeszę statystyków, którzy na to wszystko pracują. Tu musisz sobie po prostu zapisać wszystko sam, musisz sobie sam policzyć, ale to jest też urok tej pracy i to też sprawia frajdę.
Czyli rozumiem, że Ty bazę danych masz swoją i tak jak czasami widzimy na tych materiałach filmowych zbiórek komentatorów, na przykład teraz Olimpiady, to oni mają swoje po prostu notatki, swoje tabelki i Ty też takie rzeczy masz, kiedy po prostu siadasz do komentowania.
Tak, powiem Ci, że mam kilkanaście podkładek, bo lubię sobie to wszystko posegregować, żeby wiedzieć, aha, tu mam wstępniak, składy, kolejka, tu mam tabelę, tu mam mecze z poprzedniego sezonu, tu mam jakieś ciekawostki i po prostu już sobie potem tylko wyciągam odpowiednią podkładkę po to wszystko, żeby, żeby to też sprawnie, płynnie szło, żebym się nie zastanawiał, kurczę, gdzie ja to zapisałem. Chociaż prawda jest taka, że jak przygotowujesz się do tego spotkania, analizujesz, to wiele z tych rzeczy zostaje w głowie, także gdzieś tam czasami trzeba się podeprzeć czymś, ale, ale dużo rzeczy zostaje.
Bez wątpienia. Porozmawiajmy o Polonii Środa i również w kontekście Twojego komentowania i Twojej spikerki, dlatego że tak naprawdę przed każdym sezonem Ty też musisz tę drużynę jakby poznawać na nowo. Jest tak, prawda? No jest rotacja, przychodzą nowi zawodnicy i też pewnie starasz się poznać ich troszeczkę historię.
Jest tak. Tak, oczywiście, że może jest mi to o tyle łatwiej, że nie tylko komentowanie, nie tylko spikerka, ale też prowadzę wszystkie media społecznościowe Polonii Środa, prowadzę stronę internetową Polonii Środa, no i automatycznie jak już jakiś zawodnik przychodzi, dochodzi do tego transferu, no to żeby jakąś sylwetkę przedstawić tego zawodnika, muszę go poznać. W większości przypadków ci zawodnicy nowi to są jedną z pierwszych osób, z którą w klubie się spotykają, to jestem ja, bo, bo gdzieś tam muszą dostać ode mnie sprzęt do treningów, także na pewno gdzieś tam, gdzieś tam łatwiej, ale tak, też to wymaga, wymaga pracy, wymaga tego, żeby, żeby tych ludzi poznać, przygotować się też właśnie z tego zakresu.
Mhm. Mhm. Co zrobić, żeby na mecze Polonii Środa przychodziło więcej osób? I od razu uprzedzę i wykreślę taką kawałek Twojej odpowiedzi, otworzyć nowy stadion, aby mogło więcej ludzi przychodzić i w warunkach komfortowych oglądać. Co zrobić, aby przychodziło więcej osób?
To na pewno, co powiedziałeś, też jak najbardziej oczywiście, bo dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni, trochę jesteśmy wygodniccy, lubimy po prostu już taki komfort, lubimy pewien standard życia, więc im ten standard jakichś widowisk czy wszelkich innych rzeczy jest wyższy, tym jest nam przyjemniej się to ogląda, chętniej na to wszystko chodzimy. Ale co jeszcze zrobić? Ja myślę, że to też Jest kwestia zaszczepienia w tych młodych pokoleniach takiej miłości do klubu. Tak jak mnie pierwszy raz tata przyprowadził na stadion, obejrzałem mecz i, i powiem Ci szczerze, że ja już nie, nie myślałem o tym, ja chcę pojechać na Lecha, chcę pojechać na, na jakikolwiek inny klub. Ja mówię, nie, tu jest moje miejsce, tu jest klub, któremu chcę kibicować, tu jest fajna atmosfera, tutaj chcę być. I myślę, że to też trochę taki wymaga czasu, żeby, żeby tam to młode pokolenie też po prostu zaczęło na ten stadion przychodzić i czuć się częścią tego, tego meczu, tego widowiska. No, dużo się dzieje na stadionie, to, to nie da się ukryć, że, że są konkursy dla kibiców. Staramy się jakiś program meczowy przygotować, żeby mogli sobie sprawdzić składy. Staramy się robić wszystko, żeby ich, ich zachęcić. Dużo też jest, dużym problemem jest też to, że na pewno jesteśmy bombardowani zewsząd tym, tym wszystkim, tymi różnymi atrakcjami, że tak to nazwę. I, no i potem gdzieś, gdzieś też no, ludzie muszą coś wybrać, bo na wszystkim się nie da być.
Słyszycie, jak Łukasz fantastycznie operuje emocjami, jak dobrze się go słucha. I ja <laughs> chciałem Ciebie zapytać właśnie też o te emocje, bo wiemy też, że emocje komentatorom oczywiście się udzielają i widzimy czasami Przemka Babiarza chociażby, prawda, kiedy są te nagrania internetowe, kiedy oni stoją, krzyczą, prawda, wznoszą ręce do góry.
Zgadza się.
Czy Tobie również udzielają się emocje podczas komentowania meczów?
Oj, i to bardzo, ja nie umiem na spokojnie komentować meczów Polonii. Już dzisiaj właśnie śmiałem się tutaj do chłopaków, że e, dzisiaj bym sobie życzył takiego spokojnego meczu, piętnaście minut, trzy zero dla Polonii. E, po tym ostatnim meczu w Wolinie, szalonym rollercoasterze, który no naprawdę już momentami człowiek spoglądał na zegarek, zdążą, nie zdążą, trafią, nie trafią. E, ale tak, no, jeżeli jesteś związany z klubem, jeżeli jesteś związany emocjonalnie z danym miejscem, no to nie da się też na to wszystko patrzeć spokojnie i, i zupełnie obok tego spotkania przejść tak, jakby to no, po prostu się odbyło, skomentować na spokojnie. Dlatego myślę, że ci komentatorzy tak komentujący powiedzmy pierwszą ligę, bo pewnie oglądasz mecze w telewizji, widzisz, że jest różnica, na przykład jeżeli komentuje komentator spotkanie reprezentacji Polski, on żyje tym meczem, on cały czas po prostu żyje. A jeżeli to jest pierwsza liga i, i jest jakiś przypadkowy komentator, w cudzysłowie, bo to może brzydko zabrzmiało, ale niezwiązany z danym klubem, no to on tak zupełnie na spokojnie. Ja czasami tak mówię, kurczę, jedno piwo i można i spać tak naprawdę, bo, bo po prostu to wszystko się, wiesz, bardzo tak, dlatego lepiej nawet by było, jakby to byli tacy ludzie związani z danym miejscem pracy, bo to się potem te emocje, człowiek siedzi i czuje te emocje, tak?
Miałeś okazję oglądać dzisiaj siatkarza?
Nie, nie miałem okazji, bo już przygotowywałem się do dzisiejszego spotkania, także, także wynik znam, tak.
Przegraliśmy ten finał niestety z Francuzami, przegraliśmy, bo chciałem Cię właśnie zapytać, nie oglądałeś, ale przecież czujesz tę atmosferę, czujesz atmosferę olimpijską, bo chciałem Ciebie zapytać też o to, czy ciężko komentuje się mecze, które niestety się przegrywa.
Ciężko się komentuje takie mecze, które się przegrywa. Bardzo ciężko, bo nie dosyć, że no, oczekujesz tego wyniku zwycięstwa, e, chcesz tych emocji takich pozytywnych dla, dla tych kibiców e, jak najwięcej przekazać, no to, to tutaj trzeba, trzeba zachować jaką, jakiś dystans, trzeba zachować mimo wszystko wyważenie też, żeby, e, żeby to wszystko było spójne, żeby ten mecz się dobrze oglądało kibicowi, ale jednocześnie czujesz wewnętrznie taką złość, taki smutek, że, że ten mecz przegrywasz. No, miałem taki sezon, gdzie przegrywaliśmy tutaj czy po sześć zero, czy po osiem zero. To były mecze, w których naprawdę dużo więcej wysiłku kosztowało mnie skomentowanie tego spotkania niż chociażby powiedzmy tego meczu w Wolinie, który komentował się tak naprawdę momentami sam, bo, bo dużo się dzieje, zmieniają się akcje i to, to, to jest po prostu, to samo przychodzi wtedy.
My mamy nadzieję, wielką nadzieję, że dzisiaj po godzinie osiemnastej Łukasz Szarzyński będzie wyskakiwał ze spikerki i krzyczał po prostu gol, gol, gol. I to nie raz, prawda, może kilka razy, ale tego oczywiście życzymy.
Też mam taką nadzieję.
My oczywiście zachęcamy Państwa, abyście przyszli na stadion i przychodzili na stadion Polonii i oglądali tutaj mecze na żywo, ale jeżeli nie możecie tego zrobić, to zaglądajcie po prostu na media Polonii Środa. Tam można oglądać e, zarówno transmisję meczów e, na bieżąco, ale można też poczytać sobie o meczu, można znaleźć mnóstwo dobrych, ciekawych po prostu informacji. Zachęcamy do tego.
Oczywiście, jak najbardziej zachęcamy do odwiedzania tych mediów społecznościowych, zachęcamy do oglądania transmisji, ale przede wszystkim w Środzie Wielkopolskiej zachęcamy do odwiedzania stadionu. To jest fajne miejsce, to jest przyjazne miejsce. Robimy dużo rzeczy, żebyście czuli się tutaj dobrze i żeby to widowisko Wam się dobrze oglądało.
Fantastycznie się go słucha, prawda? Dziękujemy bardzo. Za chwileczkę kolejny gość.
Dziękuję bardzo.